Nie wiecie, co się stało. Nie wiecie, co mi teraz Roblox zrobił. Zbanowali mi właśnie te konto, które wam pokazałam, jak youtuber ma, miał glitcha. Zbanowali mi. To koniec. Będę musiał sobie teraz nowe konto stworzyć. Może mogę wam nawet pokazać, widzicie. Usunęli mi konto. To nie jest żart. Żadna inspekcja to nie była. Nic. Totalnie żaden scam. To nie jest scam, słuchajcie. Mus- będę musiał grać na nowym koncie. Słuchajcie, zbanowali mnie <clears throat> na początku dwudziestej pierwszej zero zero. Powie, powie, napiszcie w komentarzu: spoczywaj w spokoju hitusza, w, wlepie wam serce. Bardzo mi szkoda tego konta, wiecie. Jeszcze raz wam pokażę. Widzicie, o com deleted. To nie jest scam, to nie jest scam, serio. Usunęli mi konto. Jestem zawiedziony. Musiał grać na, na drugim, na kolejnym koncie. Bardzo mi szkoda tego konta. Fajne było. Ogólnie słuchajcie, w Retail Tycoon miałem dużo, taki fajny sklep zbudowany. Wszystko miałem tam. Nawet rzeczy, jak widzieliście. Niestety się skończyło. Bo ktoś mi dał właśnie haki. Jakiś znajomy. I jakiś ktoś mi zgłosił koszulę, t-shirt, to widzieliście też na filmu. <clears throat> No i trudno. To koniec. Zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie, że na cztery suby będzie mod do party, ma- że będę pokazywać mod do partymasters, więc warto zasubskrybować. Co? Żegnam się. Żegnam się.